Dawno, dawno temu Darth Vader wraz z Darth Trooperami i admirałem Tardem wyruszyli na wycieczkę na Malediwy. Lecz kierowca się pomylił i Darth Vader niechcący zadarł z osobami, którymi nie powinien. Mistrzu, uratuję cię! Piu, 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 piu. Dzięki, Darth, Darth Trooperze. Ale idzie ich więcej, musimy znaleźć jakieś schronienie. Ale może najpierw ich trochę wybijmy. Nie, walcz, wal, ty walcz, a my uciekniemy. Y, no dobra. Daj. Piu, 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 piu. Musimy szybko otworzyć te drzwi, bo coś mi się wydaje, że one są otwierane. Też tak sądzę, lordzie. Może na jakiś, na jakieś hasło się otworzą. Hmm, też tak sądzę. To może Alakazam. Hmm, coś to za te, coś to za technologia. Witam, nazywam się Darth Vader. Hmm. A ja nazywam się Dziadzio. Ostatnio wygrałem wybory w tej miejscowości. <gasps> Miło mi, widziałem wybory. Zagłosowałem na pana. Mhm. A na White'a nikt nie zagłosował, ale jest wiceprezydentem. To dobrze. Od dzisiaj pracujesz dla mnie. Okej. A do kogo należy to miejsce? Do magicznego fakira. Hmm. I od teraz Darth Vader będzie pracował dla dziadziusia. W sensie będzie dalej głównym członem mojego kanału, ale po prostu będzie w niektórych sprawach pomaga, pomagał dziadziusiowi. I tak kończy się historia za niewiadomo kiedy, nie wiadomo gdzie. Cześć i do następnego.